Są słowa nagrane i ponosić muszą politycy odpowiedzialność za słowa i obietnice wyborcze. Profesor Jędrysek powiedział w dwa tysiące piętnastym roku, że dzięki prawidłowo prowadzonej polityce energetycznej, surowcowej, gospodarczej Polacy w dwa tysiące piętnastym roku w ciągu sześciu do ośmiu lat zrównają się w dochodach z tym tak zwanym Zachodem. Upłynęły, upłynęło wiele więcej lat, Polacy zostali zubożeni, choćby na przykładzie fuzji Orlen, Orlen Energa, Lotos i P G N I G, choćby na tym przykładzie, w sytuacji kiedy P G N I G się włącza, o tym Krzysztof Tytko podczas nadzwyczajnego walnego zgromadzenia P G N I G yy, mocno, mocno walczyliśmy, tam są również materiały z tego, z tego, z tej, z tej, z tego momentu tej fuzji, tego nieuprawnionego zupełnie działania. I w wyniku tej fuzji nasz P G N I G, będący naszą jeszcze własnością, w siedemdziesięciu trzech procentach został wchłonięty przez zwykły C P N. Przecież związkowcy Orlen wskazywali jako po prostu C P N. P G N I G, firma na najwyższym poziomie. Szanowni Państwo, jeszcze nie zostały usunięte informacje choćby w Wikipedii. Wpiszcie sobie, kochani, P G N I G i poczytajcie, jaka to jest łańcuch naszego dorobku. Ile nas kosztował, y, wyrzeczeń. Pokolenia Polaków, y, żyły w, y, z-, y, skromnie. Budowaliśmy Polskę i dzisiaj, trzydzieści lat temu, gdyby nie ta tak zwana metamorfoza ustrojowa, być może przy tym, gdyby w rządach faktycznie, y, y, faktycznie zasiedli światli, mądrzy, w demokratycznych wyborach prawdziwych wybrani zgodnie z prawami zawartymi w deklaracji kopenhaskiej. Łamiemy prawo, Polska łamie prawo. To powinno się znaleźć przed trybunałami Kopenhagi, Hagi i innymi międzynarodowymi, bo w Polsce jest łamane prawo. Podpisaliśmy zasady dokumentu w Kopenhadze i punkt po punkcie powinno to być realizowane, a głos Polaków, właściciela państwa polskiego. Państwo jest organem wtórnym. Pierwszy jest zawsze naród. I naród jest właścicielem państwa. W związku z tym nasza debata jest w celu Abyście Państwo wzbogacili, wzbogacili y, nasze wnioski i uwagi do polskiej energetyki, do polityki energetyki polskiej do dwa tysiące czterdziestego roku, tak zwany P E P dwa tysiące czterdziesty oraz ten aktualny, bo zgodnie z prawem wzięliśmy udział w konsultacjach publicznych i te konsultacje muszą zostać poddane dyskusji. Musimy usiąść, autorzy wniosków i uwag do Krajowego Planu Energii i Klimatu. Już zwróćcie uwagę Państwo, jak się nazywa, nazywa ministerstwo, bo mi-, w ministerstwie najważniejszy jest klimat i środowisko, a my rozmawiamy o y, ogromnym bogactwie Polaków i jest to węgiel, którego posiadamy najwięcej w Europie, osiemdziesiąt pięć procent węgla kamiennego, węgla yy, koksującego, który to węgiel jest jedynym surowcem strategicznym w Unii Europejskiej. Dzisiaj w wyniku porozumień Polacy są jedynym dostawcą węgla koksującego do krajów Unii Europejskiej. Mm. Oczekujemy zysków. Dlaczego kopalnia Krupiński y, z węglem właśnie tym strategicznym, koksującym została zrównana z ziemią? Nasz majątek, tak bardzo perspektywiczna kopalnia. O nią też w historii naszej działalności walczyliśmy, O K P Z N z przyjaciółmi i patriotami. Dlaczego kopalnia Makoszowy, niemetanowa, nikomu nie zagrażająca kopalnia, również została zrównana z ziemią? W Sejmie zadaliśmy pytanie, dlaczego udziela się zezwoleń i koncesji obcym kapitałom, a nie rozwija się narodowego naszego górnictwa, filaru polskiej Polski. Chcemy budować na węglu, na nowych technologiach czystych, technologiach węglowych, które dlaczego nie są jak geotermia spopularyzowane, dlaczego one nie, nie są priorytetem w naszej gospodarce? Bo nie dostarczają cinkciarzom pieniędzy z E T S-ów. Przecież no nie dostarczamy, geotermia nigdy nie dostarczy pieniędzy cinkciarzom z E T S-ów. Więc geotermia, energia z geotermii będzie trzykrotnie, jest trzykrotnie tańsza od energii z elektrowni jądrowych. I pamiętajcie, że, yy, bo może nie powstanie, ale już się ora polskie wybrzeże, niszczy niepowtarzalny krajobraz, yy, naturę. Yy, Duńczycy napisali do polskiego rządu w obawie, czy to działanie nie zagrozi ich, ich terenom łowi-, yy, Boże,
W strefie rybołówstwa.
tak jest. I Polacy się musieli tłumaczyć, bo skąd będzie pochodziła woda do chłodzenia? A gdzie profesor Dakowski? Chylimy czoło przed profesorem Dakowskim, również profesor zwyczajny. Dakowski, fizyk rozszczepienia, jest przeciwny budowie elektrowni jądrowych, bo przecież na świecie nie ma magazynów ani utylizacji odpadów jądrowych. No to co będziemy produkować, jak w tych wiatrakach te łopaty niedegradowalne?
W polskich kopalniach się złoży.
Lub właśnie, bo to już do takie doniesienia mamy, więc będziemy żyli na bombie ekologicznej z zaoranym, zniszczoną, piękną Polskę, polską krajobrazem i uzyskamy za piętnaście lat, za dwadzieścia lat, być może to powstanie, to szkaradzeństwo, to uzyskamy, to będzie trzykrotnie droższa, najdroższa energia będzie pochodziła z elektrowni jądrowej, bo
Odpady do pokoju.
Tak.
geotermalna jest trzykrotnie tańsza według badań Eurostatu, jest trzykrotnie tańsza od jądrowej. A my geotermii mamy nadmiar na eksport. My powinniśmy całą Europę ogrzać tanim prądem, tanią energią. Więc tutaj, jak wskazywaliśmy wszyscy przedmówcy, że jest to idiotyzm, to albo to jest też właśnie świadome działanie na to, by gehenna narodu polskiego nadal trwała.
Świadome, świadome.
Każde pokolenie historycznie w Polsce przeżywa ogromny kryzys, ale ponieważ jesteśmy niezmordowani, no jesteśmy niezmordowani, żyjemy w rodzinach, żyjemy zgodnie z katalogiem, yy, yy, z zasadami i nie jesteśmy pokonani i nigdy nie zostaniemy pokonani. Chcemy z tych źródeł węgiel i geotermia korzystać. To jest ich obowiązek realizować nasze wnioski i uwagi, które są wskazane. Nie jesteśmy przeciwko nowoczesności, ale nowoczesności dla ludzkości, a nie przeciw ludzkości.
Ale my idziemy z nowoczesnością i właśnie my nie zaprzeczamy, przeciwnie. Wspaniałe wystąpienie, dziękuję.
Jeszcze powtórzę, jeszcze powtórzę, bez własności nie ma wolności.
Można troszkę.
Szanowni Państwo, ja chciałem, Szanowni Państwo, ja
Pięknie, brawo, brawo.
Powodzenia naszej Polsce.
chcę, Ewa, Ewa, momencik, bo ja chciałem jedno zdanie powiedzieć. Proszę Państwa, dzisiaj usłyszałem Ewę. Ewa, wspaniałe wystąpienie, wspaniałe podsumowanie. Ja Ci naprawdę Ci gratuluję, bo jesteś wielką ostoją Obywatelskiego Komitetu Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. Serdecznie dziękuję.
Wzajemnie wszyscy się wspieramy i budujemy.
Proszę Państwa, bo ja chcę też zabrać głos, ale na końcu. Natomiast tylko jedną tutaj uwagę wypowiem yy, o tym handlowaniu prawami do emisji. Proszę Państwa, bo ciągle, ro, ciągle rosną koszty praw do emisji E T S-u, ale w coraz większym stopniu one podlegają spekulacji. Wytworzyła się taka grupa, pani nazwała ich księżami, grupa spekulantów.
Nie chciałam
Oni wykorzystują między innymi tak zwaną, jest taka dziedzina inżynieria finansowa, która <clears throat> polega na tym, że podpowiada, jak możesz mnożyć pieniądze, mając pieniądze, nie swoje pieniądze, prawda, nie ciężką pracę, prawda? <clears throat> Także wiele tych działań to po prostu można prostą zasadą wytłumaczyć. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Ja to jeszcze wrócę do tych spraw w moim wystąpieniu, ale uważam, że goście mają pierwszeństwo. I teraz pytanie. <clears throat> Dajemy teraz głos kolejnemu ekspertowi, czy robimy taką przerwę na posiłek?
To może jeszcze, może jeszcze Wojtek.
Bo jeszcze, ale i doktor Przybysz, i
Profesor, tak, tak.
No, tak,
doktor Przybysz.
Nie, bo je, je...
zróbmy doktor Przybysz i...
Dwóch, tak?
i...
I doktor, bardzo prosimy, panie doktorze.
Doktor Przybysz, myślę, że to jest akurat, jeśli chodzi o tutaj.
Ale zamknij.
Dobrze, czyli proszę Państwa, doktor Edward Przybysz.
Sprawa C O dwa jest
Była tu już...
I
najważniejsza, to jest
Brawo!
Wojtek Dobrzyński, i Wojtek
kluczem w ogóle do wszystkiego.
Wojtek
Dobrzyński.
Pan doktora Przybysza.
Dobrzyński, bo była tu już mowa o C O dwa i pan Edward należy do znawców tego problemu. Ja jeszcze dodam, że Polskie Lobby Przemysłowe przyznaje co roku taką honorową nagrodę, wyróżnienie dobrze zasłużony dla polskiego przemysłu. Benemeritus pro Industria Polonia. I pan Edward Przybysz jest jednym z laureatów tej honorowej nagrody. Proszę bardzo.
Ja bardzo króciutko. Moja, nie będę mówił i uzasadniał, dlaczego dwutlenek, dwutlenek węgla jest, nie jest gazem cieplarnianym, tylko swoje boje o to, że dwutlenek węgla nie jest gazem cieplarnianym.
Posłucham później.
Więc cała przygoda zaczęła się w roku dwa tysiące jedenastym. Wtedy ten problem ożył. No i opublikowaliśmy taki bardzo ze swoim kolegą Wiesławem Klimkiem taki dosyć mocno uzasadniony artykuł w Chemical Letters.
Klimkiem, tak.
A w dwa tysiące dwunastym opublikowaliśmy to w Energetyce Polskiej i w e, Rurociągach. Jest takie pismo, które zajmuje się też, prawda, no, energią, energetyką.
Następnie dwudziestego pierwszego października dwa tysiące, ja sobie to spisałem wszystko, no nie wszystko, bo już większość to prawie nie pamiętam. E, e, więc w dwudziestego pierwszego października dwa tysiące czternastego roku wystąpiliśmy za pośrednictwem pana ambasadora U S A w Warszawie. E, e, całą sprawę prowadził pan Stephen Mill i przekazanie do Waszyngtonu panu prezydentowi U S A Barackowi Obamie stanowisko polskich naukowców w sprawie zmian klimatycznych i efektów cieplarnianych, i to na piśmie. To nie była ustna rozmowa. E, dwunastego maja dwa tysiące piętnastego roku w Sejmie na posiedzeniu Podkomisji Nadzwyczajnej do rozpatrzenia rządowego projektu ustawy o systemie handlu uprawnieniami do emisji gazów cieplarnianych, dyskusja z udziałem polskiego lobby przemysłowego oraz siedmioma największymi stowarzyszeniami producentów energii elektrycznej. W dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące piętnastego zaproszenie mm, przedstawicieli Zrzeszenia Nauka o Klimacie, mm, pana profesora Szymona Malaskiego i doktora Popkiewicza do debaty o zmianach klimatycznych. jedenastego września dwa tysiące siedemnastego roku konferencja i debata w Bełchatowie na temat przyszłości polskiej energetyki opartej o węgiel, o węgiel brunatny. dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące osiemnastego roku wystąpienie za pośrednictwem pani Georgety, Georgety, przepraszam, Mosbacher, ambasadora U S A w, <clears throat> przepraszam, w Warszawie i przekazanie do Białego Domu stanowiska w sprawie zmian klimatycznych i efektów cieplarnianych. W czwartego marca dwa tysiące osiemnastego roku, tak, zaproszenie Akademickiego Klubu Obywatelskiego imieniem prezydenta Lecha Kaczyńskiego, referat i dyskusja w gronie około dwudziestu profesorów z różnych instytutów naukowych w siedzibie Politechniki Warszawskiej. szóstego marca dwa tysiące osiemnastego roku w Sejmie zaproszenie posła Jacka Wilka odbyła się prezentacja i debata na temat dwutlenku węgla. Całe spotkanie zarejestrowane, tak jak już wspomniano. Yy,
I nadal publikowane w internecie.
Tak, przez Sejmowy System Audio-Wideo.
Jest to na YouTube O K O P Z N.
dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku spotkanie z doradcą ministra nauki i szkolnictwa wyższego, profesora Pawła Skrzydlewskiego w sprawie powołania Warszawskiego Konsorcjum Naukowego na temat zmian klimatycznych.
Brawo.
Dlaczego ja to odczytałem i no niejako pokazując na wielu, że występowaliśmy na wielu frontach i ze skutkiem, powiedziałbym, miernym albo zerowym. Cały, najlepiej sytuację oddaje spotkanie w Ministerstwie Klimatu i Środowiska z panem dyrektorem Departamentu do Spraw Klimatu, który nam na nasze wystąpienie i uzasadnienie powiedział jedno, prawda, że większość naukowców jest przeciw, prawda, że dwutlenek węgla jest jednak gazem cieplarnianym.
On lepiej wie.
Na to ja powiedziałem, że ja przedstawiłem, jestem spektroskopistą i przedstawiłem, że dwutlenek węgla pobiera w określonych y, pasmach energię, ale oddaje ją natychmiast jako energię spektrofluorymetryczną i to w zakresie okna atmosferycznego, to znaczy, że wszystkie gazy natychmiast, wszystkie, wszystkie, cała energia tym korytarzem ucieka, a więc należałoby sądzić, że jest wręcz przeciwnie, że dwutlenek węgla no, wysyła w kosmos tą energię. No ale tego nie badałem, także nie mogę, nie mogę tego powiedzieć. I powiedziałem temu panu dyrektorowi departamentu, że mnie nie interesuje zdanie większości naukowców. Ja przedstawiłem dowody i proszę o wykazanie, jeżeli gdzieś się mylę, że się właśnie mylę.
Tak.
I spodziewam się odpowiedzi nawet jednego człowieka, który definitywnie zajmie stanowisko przeciwne i je udowodni, że ja nie mam racji.
Nie ma. No nie mają dowodów.
Dziękuję, tyle chciałem powiedzieć.
Brawo!
Ale panie doktorze, czy otrzymał pan cokolwiek, jakąkolwiek reakcję,
Nie.
Żadnej, żadnej.
literaturę?
No, już nie mają argumentów, to znowu.
No więc, moi drodzy, no nie możemy się poruszać w ciemnej nocy.
Ale będzie pan nagrywany przez tą kamerę?
Musimy się poruszać w nauce.
Dziękuję.
Bardzo to pan też był.
Jak taka Greta potrafi nieszczęśliwe dziecko przyćmić naukę, o czym tu mowa? Szanowni Państwo, o czym tu mowa? No.
Nie ma zgody na to
Jeszcze, jeszcze mogę
Prosimy, bo czas
samowładztwo.
dodać, ja opracowałem
leci.
Nie tylko długo.
taki mały konspekt, to znaczy to na dwóch, trzech stronach formatu A cztery.
O właśnie.
Podstawowe założenia, dlaczego dwutlenek węgla nie jest gazem cieplarnianym. Zamieszczając tam również spektrogramy. Jeżeli ktoś z Państwa życzyłby sobie taki konspekt, bardzo proszę o adres, ja z chęcią pocztą prześlę.
Świetnie, brawo, dziękuję.
Dziękujemy, panie doktorze. Jeszcze doktor Klimek, Wiesław Klimek, Polskie Lobby Przemysłowe, wspomniał wówczas, że C O dwa nie występował w porozumieniach z Kioto jako cieplarniany. W ogóle nie był. On był, został dopisany. To jest od, podczas tego wykładu również państwa panów informacja.
Dobrze, panie Wojtku, prosimy o głos.
Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych. Ja będę mówił bardzo krótko, bo ja chcę wykorzystać obecność tutaj tylu ekspertów w kontekście tego, czym my się zajmujemy i w kontekście tego, co jest pierwszym zdaniem tutaj tego, tej debaty ekspertów, czyli obniżyć koszty życia Polaków. Ponieważ obaliliśmy już jeden mit przed chwilą, że C O dwa jest gazem śladowym, przypomnę, że jest go zero przecinek zero cztery w atmosferze. No i oczywiście to, co pan, pan doktor powiedział, że nie jest gazem cieplarnianym, ten mit absolutnie trzeba obalić, ale trzeba obalić jeszcze jeden mit, związany nie tylko z bezpieczeństwem, ale z ceną energii, bo w Instytucie y, mamy na to dowody, nie chcę rozwijać tego wątku, bo chcę uzyskać odpowiedzi ekspertów, że jednym z największych czynników powodujących inflację jest właśnie cena energii. I teraz chciałbym, żebyśmy obalili kolejny mit, ponieważ jak słyszycie w mediach, mówi się, że za inflację odpowiedzialna jest wojna na Ukrainie. To jest absolutny mit, ponieważ największym tym elementem powodującym inflację między innymi jest właśnie cena energii. I bardzo bym prosił ekspertów, żebyście Państwo wylistowali te elementy cenotwórcze, które są zawarte w energii. Niektórzy żeście mówili, bardzo Ci, Krzysiek, za to dziękuję, że na przykład powiedziałeś o tym pierwszeństwie O Z E przez innymi, bo to też jest element kosztotwórczy. Żebyście powiedzieli o opłatach emisyjnych, o których pan mówił.
To największy koszt jest, największy.
My się... No właśnie, ale chciałbym, żeby to zostało wy-, wy-, wylistowane. O czym to pan mówił? O spekulacjach na certyfikatach. My się w tym specjalizujemy, wiemy, jak to się robi na rynkach opcyjnych, bo też żeśmy się tym zajmowali. Jak podatki, jak akcyza. I wreszcie to, co, czym się bardzo specjalizujemy w instytucie, jak system finansowy kredytowania właśnie tych inwestycji energetycznych również powoduje, że ta cena energii jest większa. Bardzo bym prosił do kamery, żebyśmy my ten dowód pokazujący, że właśnie, że inflacja i że zubożenie Polaków nie wynika z wojny na Ukrainie, tylko właśnie z tych, jak tu ktoś pięknie powiedział, patologicznych działań władzy, która jakby generuje koszty w energii po to, żeby tą inflację cały czas, że tak powiem, potęgować. I ja na tym już kończę. Bardzo bym prosił przed jeszcze, jeszcze zakończeniem, ponieważ ja muszę wyjść przed trzecią, bardzo bym prosił, by eksperci właśnie wylistowali punkt po punkcie, co tworzy, że ta energia jest taka droga. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, w zasadzie wszyscy eksperci się wypowiedzieli.
Brawo!
Ja chcę jeszcze od siebie parę zdań dodać, ale już taki wniosek zgłoszę, bo to w wyniku z tego, co niedawno pan Krzysztof zaczął mówić. Ja myślę, że efektem tego spotkania, po, po tym, niezależnie od tego, że to zostało nagrane i tutaj wszystkim panom dziękujemy, bo będzie to zamieszczone na YouTubie, na różnych kanałach, to <clears throat> sformułujemy wspólne takie stanowisko, które będzie aktualizacją tego z dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie zawrzemy wnioski z dzisiejszej debaty, a zwłaszcza te, które zawierają propozycje, bo tutaj pan Krzysztof słusznie powiedział, że łatwo jest krytykować i wielu, wiele środowisk krytykuje, ale mało przedstawia alternatywnych propozycji. My postaramy się takie zawrzeć. Natomiast co ja chciałem jeszcze dodać? Przede wszystkim, proszę Państwa, temat jest niezwykle ważny choćby dlatego, że świat coraz bardziej się uzależnia od energii elektrycznej. Następuje rozwój informatyki, smartfony, prawda, różne urządzenia. Wszystko jest na prąd, proszę Państwa. Wszystko jest na prąd. I to będzie postępowało. I teraz jeśli by podejmowane były te działania, które są dotąd podejmowane, gdzie likwiduje się tą energetykę zasadniczą, tą tradycyjną, w przyspieszonym tempie, a znacznie